Zasadniczo jestem typem gracza, który nie ogrywa produkcji, które ktoś mu tak oto polecił. Mam tak dobrze skalibrowany mój radar wewnętrzny, do tego jeszcze system wybierania tego, co będę za chwilę ogrywał, że raczej trafiam i doskonale wiem, w co chcę grać. Ale od czasu do czasu no dam szansę jakiejś polecajce. I tak właśnie było z Moonscars. Zdecydowałem się na to, ponieważ gra trafia w gatunek, który mi się podoba, więc jest to platformówka 2D z bardzo ładnym pixel artem, która jest również metroidvanią, tak przy okazji. I do tego wszystkiego najważniejszy punkt, była w fajnej cenie akurat na Amazonie w pudełku, więc te wszystkie skłoniły mnie do tego, że jednak okej, dobra, dam szansę produkcji, którą polecił mi jeden ze słuchaczy poprzez PlayStation Network. Granie w polecajki może spowodować kilka rzeczy. Możemy być zaskoczeni czymś nowym, możemy zderzyć się z właśnie czymś świeżym, poszerzyć nasz radar, jeśli chodzi o to, czego szukamy, lub też przećwiczyć nasze umiejętności analityczne, tak, żeby poznać dokładnie, co nam się na przykład podoba, albo co nam się nie podoba i dlaczego nam się nie podoba. Ja zawsze jako osoba, która recenzuje gry i lubię pisać recenzje i również je nagrywać, to mam z tyłu głowy, że jak gram tylko i wyłącznie w gry, które mi się podobają i tylko gry, które są tylko i wyłącznie dobre, mają powiedzmy gdzieś w górnych granicach Metacritic się znajdują, no to tak jakby nie ćwiczę <laughs> moich umiejętności analitycznych, więc z tego powodu od czasu do czasu polecajki jednak warto coś z tego spróbować. I tak też było tutaj. I z tych wszystkich elementów, które wymieniłem, to akurat Moonscars i produkcja, która jest produkcją małego i świeżutkiego studia Black Mermaid, które jest złożone chyba z osób z Ukrainy i Mołdawii, albo Macedonii, teraz nie pamiętam, któregoś z tych krajów, wydaje mi się chyba prędzej Mołdawii, uderza akurat w ostatni z tych aspektów. Co oczywiście nie oznacza, że żałuję wydanych pieniędzy i też tego, że spędziłem z produkcją około 20 godzin, bo troszeczkę w nią pograłem, więc nic z tych rzeczy, jeżeli ty, słuchaczu, który poleciłeś mi PlayStation Network tą grę, oglądasz recenzję, to spokojnie, nie usunę cię, nie zbanuję, <laughs> przynajmniej za to. <laughs> I świetnie się bawiłem. A może nie świetnie. Nieźle się bawiłem, ale dobra, wszystko w recenzji opowiem co i jak. Z tej strony Germanus, witam was na kanale Raczej Konsolowo i dziś zapraszam na recenzję Moonscars, którą ogrywałem na PS5.
W wywiadzie, który przeczytałem w serwisie Push Square z twórcami, dowiedziałem się, że wielką inspiracją dla ekipy była gra Dark Souls i generalnie wszystkie dokonania From Software. I to czuć w całej produkcji, pod wieloma względami jest to odczuwalne, od grafiki po muzykę. Pierwszym z nich to atmosfera. Atmosfera, klimat i generalny ton, jaki wybrzmiewa z całej produkcji, to niesamowity chłód i depresja, to zawsze nazywam depresją. Chłodem wieje to zdecydowanie z Moonscars, albowiem cała tonacja barw i estetyka jest zamknięta właściwie w kolorach czerni, szarości, trochę takiego brudnego złota i czerwonych akcentów, które zdobią naszą bohaterkę i przeciwników. Biel natomiast została tutaj zachowana do czarów i wszystko jest wykonane niezwykle starannie, minimalistycznie, ale starannie. W tym samym wywiadzie twórcy mówili o tym, że wzorowali się na obrazach Rembrandta, jeśli chodzi o kreskę i o to, co chcą uzyskać, jeśli chodzi o estetykę. I muszę powiedzieć, że to się udało. Pod wieloma względami może to być męczące dla niektórych, że z gry wieje taki chłód nieustannie, bo on praktycznie się nie zmienia od pierwszej sceny gry po samo jej zakończenie. Aczkolwiek jakby komuś było mało tego chłodu w listopadzie, <laughs> który obecnie mamy, to przykręćcie kaloryfery <laughs> i za oszczędności kupcie sobie Moonscars, tak? Więc jeszcze raz, gra jest chłodna, bardzo stonowana w tym, jak wygląda, ale jeżeli lubicie pixel art, to jest tutaj na czym zawiesić też oko, ponieważ wykonanie wszystko jest bardzo ładnie, starannie, animacje zarówno ciosów, jak i tych ataków specjalnych, czyli czarów, jak na pixel art w takim stylu bardzo, bardzo starannie i dobrze zostały wykonane. Więc od strony wizualnej, jeżeli tylko i wyłącznie nie uciekacie z krzykiem na widok pixel artu, to można tutaj być zachwyconym wieloma rzeczami. Ewidentną inspirację widać również w tym, jak twórcy próbują nam sprzedać historię i opowiedzieć o świecie gry. Jeżeli graliście w którąkolwiek z produkcji From Software, czy Bloodborne'a, Dark Souls, etc., to na pewno wiecie o tym, że NPC w grze mówią do siebie w taki bardzo dziwny sposób. Trochę mi to przypomina, tak jakby wszyscy w grze próbowali odtwarzać jakąś sztukę teatralną. Jest tutaj dużo takiego staroangielskiego i też składnia zdań. I faktycznie jak ludzie wymawiają te kwestie potem do mikrofonów, Brzmi wszystko jak przedstawienie teatralne i bardzo podobny styl chciano tutaj uzyskać. Oczywiście nie ma tutaj w ogóle voice actingu, wszystko jest utrzymane w... Aczkolwiek, czy na pewno wszystko? Tak, wszystko. Jest tutaj w pełni, gra jest umieszczona w tylko i wyłącznie napisach, wszystko dowiadujemy się z formy czytanej. Z takim, bym powiedział, dziwnym językiem, takim przypominającym trochę chrumkanie, czy tam ktoś językopodobnym czymś, można powiedzieć. Generalnie, jeżeli graliście w gry wideo, to wiecie, o co chodzi, że jest takie tak, postacie coś takiego mówią w trakcie wypowiadania kwestii. Ale mniejsza z tym, ponieważ nie to jest tak jakby najważniejsze w tym wszystkim. Generalnie chodzi mi o to, że o ile wydaje mi się, że From Software nie chce nam opowiedzieć o swoim świecie i lore. Daje nam wszystkie narzędzia, ale nie jest to dla nich ważne, żebyśmy to wszystko pojęli. I ja mogę na moim przykładzie powiedzieć, że ja w lore się nie zagłębiałem, a doskonale wiedziałem, co mam robić akurat i po co jestem w tym miejscu i dlaczego warto, jaką mam motywację do tego, żeby iść dalej w grze. Tutaj z jednej strony twórcy są bardzo tajemniczo, podchodzą do tego, jak sprzedają nam historię, starają się zbudować wokół wszystkiego niesamowitą intrygę i taki sekret i też moim zdaniem niepotrzebnie w wielu miejscach zagmatwają to, w jaki sposób sprzedają nam lore. I jest to niekorzystne dla gry, ponieważ bardzo chcą to zrobić, tak jakby bardzo chcą, żebyśmy poznali ten świat, ale sposób, jaki wybrali do tego, żeby nam go sprzedawać, tak jakby się z tym gryzie i ja, szczerze mówiąc, przez większość gry przechodziłem, nie wiedząc, nie mając pojęcia, co dokładnie tutaj chodzi. Dodatkowo wybijały mnie z mojego nurtu pewne zmiany tonacji nagle, gdzie bohaterowie nagle mówią do siebie właśnie tym takim staroangielskim językiem i nagle przychodzi scena, w której zaczynają używać takich bardzo potocznych słówek i określeń. Mam nawet screen, który wrzucę na blog, jeśli chodzi, bo zrobiłem, bo tak mnie ta scena zszokowała, że zrobiłem sobie screena, gdzie nasza postać nagle używa coś w stylu what's up albo sup my lady, takie m-lady, co brzmi po prostu mega tak, bym powiedział, luzacko i ziomalsko i nie pasuje totalnie do całego tonu gry, więc nie wiem, skąd nagle się to wzięło, czy twórcy tak jakby jedną nogą chcieli być w Dark Soulsach, drugą w Dead Cellsach. Trudno mi tutaj powiedzieć, natomiast jest mi z tego powodu szkoda i dlatego o tym mówię, bo to, co udało mi się złapać z historii i ze świata, brzmi bardzo ciekawie. A wizja tego świata, w którym pseudo-homunculusy stworzone z gliny dostały jakiegoś rage'a czy berserka i zaczęły wybijać całą ludzkość. Specjalna jednostka, która miała z nimi walczyć, potem maszyna taka a la Matrixa, gdzie ludzie do niej wchodzą i tworzą swoją kopię zrobioną z gliny, która może walczyć i używać magii i się odradzać w nieskończoność.
Dziewczynka, która żyje od wieków i z której kości są tworzone te postacie z gliny. Inna dziewczyna zamknięta w żelaznej dziewicy, która sprzedaje nam ciasteczka. Dzieje się tutaj dużo, dużo dziwnego, dużo intrygującego i tak jak mówię, jest mi po prostu przykro <laughs> i szkoda, że nie udało się tego lepiej sprzedać twórcom. Jeszcze raz, Ukrainy i Mołdawii. Może to miało coś do tego. Przechodząc teraz już do samej rozgrywki, Grey Irma może korzystać z bardzo szybkiego combo oraz jednego ataku specjalnego ciężkiego, który jest wymienialny za każdym razem, gdy osiągniemy coś istotnego w grze, tak jak pokonamy bossa, czy odkryjemy nową miejscówkę. Wtedy gra pozwala nam wybrać jeden z trzech innych, ale zawsze możemy mieć tylko jeden cios mocny. Jest to na przykład bardzo powolne uderzenie młotem albo sięgające na długi dystans uderzenie dzidą. Więc szybkie combo i to jest nasz repertuar, jeśli chodzi o ciosy. Bohaterka posługuje się chyba jakąś ciężką bronią. Wygląda to trochę jak taki Zweihander, czy jakkolwiek się nazywa ten taki miecz dwuręczny typowy z Berserka, ale nosi go przy boku. Mimo tego, że posługuje się nim szybko, to co mi się podoba w rozgrywce, to że czuć ciężar uderzeń, a zarówno dźwiękowo, jak i drobnym drganiem ekranu każde uderzenie ma swój ciężar i to mi się bardzo podoba. Do tego mamy parowanie oraz robienie uniku. Przechodzenie przez przeciwników nie zabiera nam życia, co jest super. Kolejna sprawa to czarowanie. Czarowanie, które zużywa pasek tak zwanego Ichoru, który jest niczym innym jak maną. Manę odzyskujemy wraz z pokonanymi przeciwnikami, ale zużywamy na wykonywanie czarów. Czary to takie umiejętności specjalne, możemy mieć jednocześnie założone na siebie dwie z tych umiejętności i rozwijamy je poprzez drzewko rozwoju. Nie ma w grze levelów takich jako takich, tylko zbieramy punkty doświadczenia i wydajemy je na drzewko rozwoju po to, żeby cały czas zdobywać nowe i potężniejsze czary. Więc w taki sposób wygląda rozwój bohaterki. Przy magii i czarach warto jeszcze dorzucić jedną ciekawą rzecz i akurat bardzo trafioną mechanikę od twórców, gdzie zarówno do leczenia się i korzystania z czarów ofensywnych stosujemy te same punkty many. Więc musimy cały czas się zastanawiać nad tym, czy akurat uderzyć przeciwnika silnym czarem, który zabierze mu dużo życia, czy zostawić sobie manę na to, żeby się za chwilę uleczyć. To jest bardzo fajne. Do tego możemy założyć na siebie akcesoria, które zwiększają któreś z naszych statystyk, albo pozwalają na przykład używać dwóch uników, co było dla mnie mega genialne.
I ostatnią rzeczą, którą jeszcze tutaj chciałem wspomnieć, to jest bardzo ciekawy system killstreaków. Albowiem kiedy pokonujemy przeciwników, to rośnie nam taki pasek nad naszym paskiem życia czy many, który pokazuje, który się napełnia i wraz z każdym kolejnym poziomem gra daje nam w taki rogalikowym klimacie możliwość wybrania jednego z trzech permanentnych perków. I za każdym razem ten perk jest inny i możemy sobie je dokładać i budować tak jakby naszą postać. Co ciekawe w tym wszystkim jest to, że kiedy zginiemy, to one wszystkie znikają. Więc gra daje nam dużo. Daje nam dużo możliwości i dużo narzędzi do tego, żebyśmy przeżyli, z których możemy korzystać w trakcie rozgrywki. I uwierzcie mi, wszystko absolutnie nam się tutaj przyda. Myśląc albowiem o Soulsach, na pewno w głowie momentalnie pojawia wam się poziom trudności, jako coś, co jest takim wyznacznikiem, kiedy mówimy o grze, że jest w ogóle Soulsami, czy ma coś z Soulsów. I tak, Moonscars jest cholernie trudne. Jest cholernie trudne i wymagające. Na rozgrywce trzeba się skupić i nieustannie uważać na to, co się dzieje. Przede wszystkim dlatego, że przeciwnicy zabierają nam ogromne połacie życia, szczególnie na początku, kiedy tego życia nie mamy zbyt dużo i nie mamy też rozwiniętej naszej postaci jakimiś właśnie tymi akcesoriami, które znaleźliśmy, albo odpowiednimi czarami. To jest naprawdę trudno. Momentalnie uważam, że twórcy przesadzili z poziomem trudności i że przeciwnicy, którzy są porozrzucani po całym świecie, choć jest ich dużo pod kątem tego, w jaki sposób się zachowują, jak atakują, jakie mają animacje ataków, to trudno ich zapamiętać, jak na taką Metroidvanię 2D. I też same ciosy, o ile wyglądają ślicznie pod kątem animacji, to też trudno je odczytać. I z tym odczytywaniem miałem również problem przy okazji parowania. Technika parowania pozwala nam po prostu odbić cios przeciwnika, zadać mu obrażenia i tak naprawdę na chwilkę wprowadzić go w stan oszołomienia, ale nie stosowałem tego zupełnie. Nie potrafiłem, może tylko przy kilku przeciwnikach byłem w stanie dobrze odczytać to okno, kiedy trzeba sparować, gdzie jeden wróg, zupełnie losowy w świecie, strasznie mnie męczył. To jest taki biegacz. Jeżeli ktoś grał w Moonscars, to wie, o którego gościa chodzi. To jest chyba jakiś szkielet z powbijanymi mieczami w ciało i on jak biegnie i nas dotknie, czy nas staranuje, to zabiera nam ogromne życie. Naprawdę, nawet pod koniec gry miał mnie na dwa strzały. Tak naprawdę. Więc choć jego atak był bardzo prosty, to nawet tam często mi się tego parowania nie udało dobrze wykonać, więc ja korzystałem absolutnie z uników. A kiedy już odblokowałem możliwość dwóch uników jeden po drugim, to już zupełnie zapomniałem o parowaniu i tylko trzymałem się tego i wtedy po prostu mi lepiej szło. Nawet walki z bossami nie są tak trudne, jak po prostu losowi przeciwnicy w samej grze, więc Gra jest trudna i to każdy, kto siada do Moonscars, musi mieć z tyłu głowy. Wydaje mi się, że nieco niepotrzebnie trudna i trudna ze złych powodów. Jednym z takich powodów na pewno jest mechanika Czerwonego Księżyca, no, która sporo nerwów mnie kosztowała. Mechanika, którą przede wszystkim muszę powiedzieć, że nie zrozumiałem w trakcie trwania całej gry, jak ona funkcjonuje, a bardziej kiedy ona jest uruchamiana. A generalnie polega to na tym, że kiedy odpala się tak zwany Czerwony Księżyc, który w grze jest nazywany jako Moon Hunger i znów jest połączony jakoś z lore ciekawie, choć nie zrozumiałem do końca jak, to intrygowało mnie to, niestety do samego końca gry nie zrozumiałem dokładnie, o co chodzi. Więc ten Moon Hunger, kiedy się odpala, to po pierwsze my stajemy się słabsi, jeśli chodzi o nasze ataki, za to przeciwnicy, nie chcę powiedzieć, że dwa razy więcej życia nam zabierają, ale sporo więcej życia nam zabierają. I jestem w stanie jeszcze przysiąc, że w kilku miejscach wrogowie się zmienili na znacznie trudniejszych niż to było wcześniej, kiedy trwa ten tak zwany Moon Hunger. Jest to oczywiście pewnie jakieś nawiązanie do Soulsów, tak, które był tam, gdzie graliśmy jako forma trupa i forma humana, tak, Humanity Restored. Kto grał w Dark Soulsy, to wie generalnie, o co chodzi. Tutaj działa to podobnie. I mój problem z tą mechaniką jest taki, że okej, dobra, jest wtedy znacznie, znacznie trudniej się gra w grę, ale samo to, jak się ją uruchamia i jak się ją wyłącza. Jak się uruchamia? Nie wiem. Raz stało się to po iluś zgonach, raz stało się to, kiedy mój killstreak był już naprawdę fajny, miałem 6 dodatkowych tych perków założonych na siebie, wydawało mi się, że idzie mi super i wtedy się odpalił, więc ja nie wiem, kiedy on tak naprawdę się włącza, kiedy się wyłącza. Gra sama tego nie tłumaczyła, więc to jest jedna rzecz, która jest wkurzająca w tym wszystkim. Kolejna sprawa jest taka, że wyłącza się ją za pomocą przedmiotu, który znajdujemy w świecie. A ponieważ znajdujemy go w świecie, to momentalnie w głowie miałem świadomość, że liczba tych przedmiotów jest ograniczona. No jak jest ograniczona, to zaczynamy oszczędzać, no bo co jak gra pod koniec gry wrzuci mnie w jakieś takie wyzwanie i będę musiał korzystać z niego jeden po drugim, wiecie, to jest ten sam efekt, kiedy dochodzimy do ostatniego bossa w JRPG-u i mamy po prostu tyle potionków i najbardziej wyczesanych przedmiotów, że możemy się zalewać nimi i nic nam się nie stanie, bo tak oszczędnie podchodzimy do całej gry, ale to samo jest tutaj, tak? Oczywiście, kiedy gra mi mówi bardzo wyraźnie, że hej, ten przedmiot nie leci z przeciwników, właśnie, tylko znajduje się go w świecie, no to ja momentalnie, okej, dobra, to nie będę go używał, tak? I za każdym razem miałem to świadomość oszczędzania z tyłu głowy, więc wydaje mi się to po prostu nieporozumieniem, że mechanika, która odpala się w losowych momentach, jest niwelowana przez przedmioty, których liczba jest ograniczona. A co jeśli komuś naprawdę źle idzie i co chwilę mu się odpala ten czerwony księżyc? Chyba że on jest jakoś połączony fabularnie tylko i wyłącznie, co byłoby też dziwaczne.
Ale być może tak jest. To dlaczego te przedmioty nie mogły lecieć z przeciwników? To jakby to rozwiązanie dla mnie, jakbym siedział w pokoju z deweloperami, to bym się zastanowił, tak jak Humanity leci z wrogów, leci między innymi z tych szczurów w Dark Soulsach, kto był, kto wie. To nie rozumiem, dlaczego tutaj nie mógł być jakiś randomowy, bardzo niski procent tego, że wyleci z każdego przeciwnika. Serio nie wiem. Moim zdaniem byłoby to takim go-to rozwiązaniem, które spowodowałoby, że nikt by nie oszczędzał tych przedmiotów. Może o to chodziło, ale nie wiem. Nie jestem z tego w stanie pojąć. Wydaje mi się to po prostu słabą decyzją, jeśli chodzi o design gry. Równie frustrujące są dla mnie decyzje, jakie twórcy wykonali pod kątem metroidwanności <laughs> swojej produkcji. Jeżeli ktoś grał w Metroidvanie, to są pewne zasady tych gier, które są po prostu znajome. Tak jakby wiem, ok, gram w Metroidvanie, to wiem, że mam się spodziewać tego i tego i tego. Tak samo jak gram w JRPG i wiem, że będę łowił ryby, nie? No to jest normalka. Więc generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o Metroidvanie, to na przykład jednym z jej takich kluczowych elementów to jest to, że pewne elementy świata będą dla nas zamknięte i będziemy mogli otworzyć przez zdobycie jakiejś umiejętności. Tak? Nie chodzi o klucz, tak? Bo drzwi zamknięte kluczem to nie jest wystarczające, żeby można było być uznanym za Metroidvanię. Chodzi o zdobywanie zdolności, które w kreatywny sposób możemy użyć, żeby pokonać jakąś przeszkodę w świecie i iść po prostu z progresją dalej. Tutaj twórcy po zdobyciu jakiejś umiejętności w świecie pokazują nam na mapie momentalnie wszystkie miejsca, w których ona jest do użycia. Niwelując moim zdaniem jeden z takich kluczowych aspektów grania w Metroidvania, a więc wypracowania sobie takiej pamięci mięśniowej do tego, że okej, dobra, teraz sobie przypominam, mam podwójny skok, a tutaj była ściana na tyle wysoka, że nie dałem rady. Okej, to już wiem, co mam tam zrobić, nie? I raz to prowadzi do kampanii, raz to prowadzi do sekretów, ale generalnie to jest coś, co w Metroidvanii jest istotne i tutaj twórcy przez to, że od razu nam na mapie zaznaczyli, a odblokowałeś super dash, to są wszystkie miejsca, gdzie możesz go użyć. Nawet jeżeli tam nie byłeś, to zaznaczymy ci je. Okej. Więc to było takie dziwne dla mnie. Kolejną sprawą jest sama mapa. I to też do granic możliwości się zdenerwowałem. Jak wygląda szukanie drogi w Metroidvanii? Jeżeli nie wiemy, gdzie mamy iść, to patrzymy na mapę i szukamy krawędzi. Jeżeli mapa nie kończy się twardą krawędzią, to znaczy, że tam coś jest. Wrócę się tam, prawdopodobnie mogę iść gdzieś tam dalej, tylko muszę wiedzieć, czy mam tą zdolność, która jest potrzebna tam, czy nie.
Tutaj twórcy w ogóle się tego nie trzymali. Ściany mapy były w wielu miejscach otwarte, nic tam nie było, były przepaście. Przepaście, które niczym nie były oznaczone na samej mapie, a które wydaje mi się, że twórcy też jakoś specjalnie niedobrze ogarnęli, ponieważ w momencie spadania nasza postać nie spada całkiem w dół, tylko tak jakby w połowie tej przepaści odpala się animacja zgonu, tak, gdzie widać, że osuwa się na ziemię, pobiegnąc w powietrzu, więc tak jakby nie przewidzieli tego. A więc te dwie rzeczy pokazują mi, że twórcy tak jakby zrobili Metroidvanię, ale nie należycie, podobnie do tego, jeśli chodzi o Soulsy, nie odrobili zadania domowego, dlaczego pewne rzeczy w grach są, jaki jest ich kontekst i jaki jest właśnie ten pierwiastek why, tak? Dlaczego gra ma być trudna, dlaczego ma być tak tajemnicza, dlaczego mapa ma się zachowywać w ten sposób, tak? Takie mam wrażenie. I już słyszę komentarze płynące od was, że hej stary, przecież to jest pierwsza gra studia, tak, świeże osoby w branży, swoją pierwszą grę wydały, etc., etc. Tylko że wiecie, ja też gier wideo nie robię <laughs> i nie pracuję w game devie. Natomiast mamy rok 2024 i Mark Brown od 10 lat nagrywa materiały o game designie. Jest Architect of Games, jest Razbuten, jest tona innych ludzi w sieci, która robi materiały na temat nie tylko i wyłącznie Metroidvanii, ale game designu. Dlaczego pewne rzeczy robi się tak, a pewne rzeczy robi się inaczej. Materiałów na temat Soulsów i gier From Software pewnie jest od groma. Metroidvania, kolejny taki gatunek, który pewnie jest powielany tonami na YouTubie. Więc ja bym powiedział, że i rozumiem, że jest to świeże studio, aczkolwiek no słuchajcie, to naprawdę trzeba po prostu unikać szkolnych błędów, a to, co tutaj się wydarzyło w tej grze, jest po prostu dla mnie szkolnymi błędami. Jasne, skopiowali z Soulsów to, że mamy te lustra, przy których się odradzamy, które są też możliwością szybkiej podróży. By the way, klikanie po menu głównym, aczkolwiek ładnie wygląda w tym pixel arcie, jeśli chodzi o interfejs, to, że muszę z niego wyjść i wejść za każdym razem, kiedy pomylę lokację, do której chcę być teleportowany, i to, że ta mapa jest jakoś tak dziwnie podzielona, nie wiem, nie jest to najlepsze, jeśli chodzi o usability. Natomiast tak, no są odpowiedniki ognisk, to są te właśnie czarne lustra, jeżeli zginiemy, to zostawiamy nasze doświadczenie w miejscu, jak do niego nie dojdziemy, to one się przecież traci. Więc te wszystkie rzeczy są wzięte z From Software i wiele innych elementów jest wziętych z From Software. Natomiast bardzo powierzchownie. Tak jakby Ktoś skopiował rozwiązania i by the way, to się zdarza nagminnie we wszystkich dziedzinach naszego życia, ponieważ ja to obserwuję chociażby na przykład w organizacjach, gdzie kopiuje się wynik końcowy czegoś bez zrozumienia drogi, jaką coś przeszło, żeby się w tym miejscu znaleźć, albo po co pewne elementy się tam znajdują. I mam wrażenie, że twórcy trochę tutaj to zrobili. Że nie należycie przestudiowali tym, okej, dobra, czym są Metroidvanie, co jest w nich istotnego, co jest driverem dla osób, które grają w Metroidvanię i miejmy na uwadze, żeby te wszystkie rzeczy odhaczyć, tak, żeby tymi rzeczami, które my chcemy zrobić, nie pogwałcić którejś z tych zasad. No bo nie umówmy się, oni nie zrobili grę casualową, nawet tłumacząc, gdzie te wszystkie miejsca w Metroidvanii są do użycia tych umiejętności, tak jakby kierując się tym, żeby jak najwięcej osób grało w naszą grę, <laughs> skoro ona jest tak cholernie trudna i tak cholernie zimna i chłodna w swojej estetyce, tak? Momentalnie widać, że oni celują w niszę i są specyficzne osoby, które będą w tą grę grały, więc nie ma sensu gry ułatwiać dla takiego targetu, tak? Moim zdaniem. Więc te szkolne błędy to jest coś, co mi bardzo przeszkadzało w tej grze. I też spokojnie rozumiem, jeżeli ktoś w tą grę grał i nic z tego nie zauważył <laughs> i nic mu tutaj nie przeszkadzało, to może po prostu ja już z moim kręćkiem i może trochę po prostu przesadzam w analizie i się przypierdalam. To chętnie bym usłyszał w komentarzu, jeżeli ktoś tych rzeczy wszystkich nie zauważył i zupełnie się ze mną nie zgadza. Czy może to tylko i wyłącznie moje jest gdzieś tam główkowanie. I też nie chciałbym, żebyście zrozumieli, że ja jestem na tą grę jakoś specjalnie zdenerwowany, albo żeby uważam, że ona jest tragiczna. Ja się przy niej świetnie bawiłem. Nawet miałem w głowie to, żeby ją platynować, ale w końcu ominąłem parę rzeczy dosyć wcześnie, które nie powinienem i odpuściłem sobie. Ale spędziłem w niej te 20 parę godzin, kilka sidequestów udało mi się ukończyć i zdobyć pucharek, więc ja jestem zadowolony z mojego czasu spędzonego z tą grą. Aczkolwiek nie mogę przejść obok tych szkolnych błędów, które studio Black Mermaid popełniło, więc to by było na tyle, co chciałem powiedzieć na temat Moonscars. Ja tą grę polecam, jeżeli lubicie właśnie wyzwanie, tego rodzaju klimat, gatunek i tak dalej. Jeżeli jesteście targetem tak jakby tego, to polecam. Jeżeli to miałaby być wasza pierwsza Metroidvania, albo pierwsze Soulsy, czy cokolwiek, to wydaje mi się, że są lepsze przykłady na to, od czego zacząć i sprawdzić się, czy to jest coś dla siebie niż Moonscars. To jest raczej dla wyjadaczy gra. Więc to by było na tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie recenzji. Oczywiście jeszcze raz czekam na komentarze. Bardzo proszę o łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi, to hej i proszę o subskrypcję, dzwonek, żeby was nic nie ominęło. I to by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnego materiału. Na razie.